F I R dla każdego. Taką wizję roztacza wielu twórców internetowych. Mam wrażenie, że wczesna emerytura stała się narzędziem marketingowym służącym do sprzedaży cudownych strategii inwestycyjnych, szkoleń czy książek. Jeżeli ktoś dobrze zarabia, osiągnięcie niezależności finansowej faktycznie jest możliwe. Ale roztaczanie wizji wczesnej emerytury dla każdego, która wymaga jedynie regularnego inwestowania małych kwot, to nawijanie makaronu na uszy. Przez cały rok staram się Was zachęcać do inwestowania. Dziś postaram się urealnić napompowane oczekiwania niektórych osób. Najpierw wyjaśnię, czym jest F I R, potem pokażę, ile pieniędzy trzeba zgromadzić, aby osiągnąć wczesną wolność finansową, a na koniec obliczymy, ile pieniędzy trzeba inwestować co miesiąc, aby taką kwotę zebrać. Czym jest F I R? Za tym skrótem stoi angielski termin Financial Independence Retire Early. Zwolennicy ruchu F I R dążą do niezależności finansowej i wczesnej emerytury. Podczas gdy standardowy wiek przejścia na emeryturę to sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć lat, oni chcą osiągnąć wolność finansową już w wieku czterdzieści pięćdziesiąt lat. Aby tego dokonać, decydują się na istotne ograniczenie wydatków i inwestowanie zaoszczędzonych pieniędzy, tak aby zgromadzić kapitał pozwalający żyć bez pracy. W tych rozważaniach całkowicie pomijamy Z U S. Na marginesie, dla niektórych plan F I R polega na tym, by najpierw zgromadzić kapitał zapewniający wolność finansową, a potem podjąć pracę, która sprawia przyjemność, lub założyć własny biznes i realizować się na własnych zasadach. Osobiście nie nazwałbym tego wczesną emeryturą, lecz po prostu zmianą pracy na taką, którą się lubi. Ale bez względu jak to nazwiemy, uważam, że to bardzo dobry pomysł. Nie mogę tylko zrozumieć, po co warunkować takie zmiany w karierze zgromadzeniem kapitału dającego wolność finansową. Jeżeli dostrzegacie możliwość takiego kroku, nie warto zwlekać. Warto podjąć go jak najszybciej, niezależnie od tego, czy zgromadzony kapitał, który mamy obecnie, wystarczy na całe życie, czy nie. Ja przykładowo sześć lat temu właśnie tak zrobiłem i uważam, że była to świetna decyzja. Jak wiele osób dąży do F I R? Wczesna emerytura nie jest najczęstszym celem inwestycyjnym, ale różne badania pokazują, że jest on regularnie wskazywany przez inwestorów. Przykładowo w badaniu Inwestowanie oczami młodych dorosłych dwadzieścia osiem procent ankietowanych zadeklarowało, że inwestują, aby kiedyś żyć z dochodu pasywnego, a ponad sześćdziesiąt procent uczestników badania E T F w portfelu wskazało, że ich celem jest między innymi zabezpieczenie swojej przyszłości finansowej na za kilka, kilkanaście lat. Co ja sądzę o F I R? Sam akurat nie dążę do wczesnej emerytury, co wyjaśniłem w materiale Problem z F I R, ale chcę mocno podkreślić, że nie jestem przeciwnikiem F I R. Podpisuję się pod tym, że warto gromadzić oszczędności, bo przecież każdy z nas pewnie straci siły do pracy. Zgadzam się też, że nie warto zaharowywać się na śmierć, Tu polecam świetną książkę Śmierć z zerem na koncie. Sam pewnie nudziłbym się na wczesnej emeryturze, ale znam osoby, które na nią przeszły, nie realizują się zawodowo, a czują się szczęśliwe. Na potwierdzenie polecam mój wywiad z Lucyną Balcerak. Jestem przekonany, że dla części osób FIRE to odpowiednia droga i kibicuję im w dążeniu do tego celu. Jednak z drugiej strony warto mieć realistyczne oczekiwania. Ogólnie FIRE jest osiągalne dla osób o wysokich zarobkach. Takich, które są w stanie dużo oszczędzać, a jednocześnie mieć dach nad głową i nie przymierać głodem. W sposób szczególny chcę zwrócić uwagę na notoryczny błąd popełniany przy kalkulowaniu kapitału dającego wolność finansową. Zwolennicy FIRE często korzystają z reguły cztery procent. Ona może być pomocna przy kalkulacjach emerytury w typowym wieku sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć lat, ale w rozważaniach odnoszących się do wczesnej emerytury daje ona mylne wyniki. Ile pieniędzy trzeba zgromadzić, aby przejść na wczesną emeryturę? Na to pytanie szczegółowo odpowiedziałem w materiale, jaka kwota daje wolność finansową. W telegraficznym skrócie pomaga na nie odpowiedzieć klasyczna reguła cztery procent. Mówi ona, że należy zgromadzić taką kwotę, aby cztery procent z niej wystarczyło na pokrycie zakładanych przez nas rocznych wydatków w pierwszym roku. Innymi słowy, trzeba zgromadzić dwudziestopięciokrotność planowanych wydatków. Weźmy przykład przeciętnego Polaka, który zarabia sześć i pół tysiąca złotych brutto. Tyle wynosiła mediana zarobków w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, czyli około pięć tysięcy złotych na rękę. Przyjmijmy, może nieco optymistyczne, biorąc pod uwagę większość badań, że oszczędza tysiąc złotych miesięcznie, a zatem jego miesięczne wydatki wynoszą cztery tysiące złotych. W skali roku daje to kwotę czterdzieści osiem tysięcy złotych. Zatem kwota dająca wolność finansową to jeden i dwa miliona złotych, bo cztery procent z tej kwoty daje właśnie czterdzieści osiem tysięcy. Jednak trzeba uwzględnić dwa szczegóły. Po pierwsze, reguła czterech procent zakłada, że nasz portfel składa się przynajmniej w połowie z akcji. Dla portfeli zero sto lub dwadzieścia pięć siedemdziesiąt pięć, gdzie dominują obligacje, ta reguła się nie sprawdza. Innymi słowy, jeżeli na etapie wypłat mamy w portfelu głównie obligacje, raczej nie starczy nam pieniędzy do końca życia. A osób, które tolerują jedynie ryzyko charakterystyczne dla obligacji, jest wiele. Po prostu wraz z wiekiem spada zapotrzebowanie na ryzyko, a rośnie zapotrzebowanie na tak zwany święty spokój. Po drugie, reguła czterech procent zakłada, że nasza emerytura będzie trwać trzydzieści lat. Biorąc pod uwagę, jak długo żyjemy, może się ona sprawdzać, jeżeli zakładamy przejście na emeryturę w typowym wieku sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć lat. Natomiast przejście na wcześniejszą emeryturę nie oznacza, że będziemy żyć krócej. Jeżeli chcemy przejść na emeryturę na przykład w wieku pięćdziesięciu, a nie sześćdziesięciu lat, z jednej strony czas oszczędzania skraca się o dziesięć lat, na przykład z trzydziestu do dwudziestu lat, ale jednocześnie okres konsumpcji kapitału wydłuża się o dziesięć lat, z trzydziestu do czterdziestu. To oznacza, że kapitał do zebrania musi być większy niż wynika to z reguły cztery procent, która zakłada życie z kapitału przez jedynie trzydzieści lat. Ile pieniędzy trzeba zebrać, aby przejść na wcześniejszą emeryturę? Jeżeli pieniędzy ma nam starczyć na dłużej niż trzydzieści lat, wskaźnik wypłaty musi być niższy niż cztery procent. Ile dokładnie? Jakiś czas temu obliczył to Baptiste Wicht, autor świetnego bloga The Poor Swiss. W artykule Updated Trinity Study for two thousand twenty-five More Withdrawal Rates przedstawił bezpieczne wskaźniki wypłaty dla dłuższych okresów wypłaty. Jeśli pieniędzy miałoby starczyć na czterdzieści lat, to dla portfeli składających się w dużej mierze z akcji sto zero, siedemdziesiąt pięć dwadzieścia pięć i pięćdziesiąt pięćdziesiąt należałoby przyjąć wskaźnik wypłaty nie cztery procent, lecz trzy i pół do trzy i sześć procent. Oznacza to, że kapitał do zebrania wyniósłby około jeden przecinek trzydzieści siedem miliona złotych. Dla portfela dwadzieścia pięć siedemdziesiąt pięć wskaźnik wypłaty musiałby wynieść około trzy procent, co przekładałoby się na kapitał jeden i sześć miliona złotych. Dla portfela zero sto, składającego się wyłącznie z obligacji, ta kwota musiałaby być jeszcze większa, ale w analizie brakuje danych, aby ją dokładnie ustalić. A jeżeli okres wypłat miałby być jeszcze dłuższy, na przykład pięćdziesiąt lat, to wskaźnik wypłaty dla portfeli sto zero, siedemdziesiąt pięć dwadzieścia pięć czy pięćdziesiąt pięćdziesiąt powinien być jeszcze niższy, około trzy i dwa do trzy i cztery procent. To oznacza, że należałoby zebrać kapitał rzędu półtora miliona złotych. Natomiast dla portfeli dwadzieścia pięć siedemdziesiąt pięć i zero sto ta kwota powinna być jeszcze większa, ale ponownie dane z analizy nie pozwalają jej precyzyjnie oszacować. Na marginesie podobne obliczenia wykonał Karsten Jeske z bloga Early Retirement Now. Jego wyliczenia mniej więcej pokrywają się z analizą biednego Szwajcara. Jeżeli interesują Was szczegóły, odsyłam do jego wpisu The Ultimate Guide to Safe Withdrawal Rates Part one Introduction. Na koniec trzy zastrzeżenia. Po pierwsze, te analizy opierają się na danych z rynku amerykańskiego, który historycznie zachowywał się lepiej niż reszta świata, a przecież nie ma gwarancji, że przyszłość będzie wyglądała tak samo. Chcąc przyjąć bardziej konserwatywne założenia, warto rozważyć dane obejmujące nie tylko rynek amerykański, ale na przykład koszyk rynków rozwiniętych. Taką analizę przeprowadził jakiś czas temu Wade V, autor artykułu Does the four percent Rule Work Around the World? Jego badania pokazało, że dla trzydziestoletniego okresu wypłat dla portfela pięćdziesiąt pięćdziesiąt bezpiecznym wskaźnikiem wypłaty byłby nie cztery procent, lecz trzy i pół procent. Wade nie przedstawia wyników dla dłuższych okresów, czterdzieści czy pięćdziesiąt lat, ale można szacować, że stopa wypłaty mogłaby wynieść poniżej trzech procent. Wówczas kapitał do zebrania wyniósłby ponad jeden i sześć miliona złotych. Po drugie, te wyliczenia nie obejmują podatków. Jeżeli ktoś chce przejść na emeryturę w wieku sześćdziesięciu lat, można założyć, że inwestuje na przykład przez I K E, więc wypłaty byłyby zwolnione z podatku. Natomiast jeżeli planujemy emeryturę w wieku czterdziestu czy pięćdziesięciu lat, podatek od zysków byłby naliczany.
Tak długo, aż spełnimy warunki wypłat bez podatku. To oznacza, że kwoty dające wolność finansową powinny być jeszcze większe. Na sam koniec warto dodać, że obliczone kwoty uwzględniają jedynie oszczędności na cele emerytalne. Jeżeli chcielibyście na przykład wesprzeć swoje dziecko finansowo przy wchodzeniu w dorosłość, kwoty do zebrania musiałyby być odpowiednio większe. Ile pieniędzy trzeba co miesiąc oszczędzać, aby zgromadzić odpowiednią kwotę? Obliczenie kwoty zapewniającej wolność finansową to jedno. Jednak na końcu pojawia się pytanie, ile trzeba oszczędzać miesięcznie, aby tą kwotę zgromadzić? Aby łatwo na nie odpowiedzieć, stworzyłem kalkulator wolności finansowej. Jego obsługa jest bardzo prosta. Określacie kwotę wydatków, a kalkulator pokazuje, ile miesięcznie trzeba było w przeszłości inwestować, aby zgromadzić tę kwotę w ujęciu realnym, czyli uwzględniając inflację. Przykładowo, posługując się wcześniej przyjętymi danymi dla przeciętnego Polaka, zakładamy, że miesięczne wydatki w dzisiejszych realiach wynoszą cztery tysiące złotych. Na emeryturę planujemy przejść w wieku sześćdziesięciu lat. Przyjmujemy okres wypłat trzydzieści lat oraz portfel składający się przynajmniej w połowie z akcji, więc stopę wypłaty ustalamy na cztery procent. W okresie akumulacji zakładamy inwestowanie w portfel sto zero, czyli w stu procentach w akcje U S A. Przez trzydzieści lat, czyli rozpoczynamy inwestowanie mając trzydzieści wiosen na karku. Jakie są obliczenia kalkulatora przy takich założeniach? Kwota do zebrania wynosi jeden i dwa miliona złotych. Aby ją uzbierać, historycznie przeciętnie trzeba było inwestować tysiąc sześćdziesiąt cztery złote w pierwszym miesiącu, a w kolejnych zwiększać tę kwotę o wysokość inflacji. To bardzo dobra wiadomość, bo wcześniej zakładaliśmy rozpoczynanie oszczędzania od tysiąca złotych w pierwszym miesiącu, a to właśnie mniej więcej ta kwota. Jeszcze lepsza wiadomość jest taka, że gdybyśmy trafili na skrajnie szczęśliwy okres, wystarczyłoby inwestować raptem pięćset dwadzieścia osiem złotych. Z kolei zła jest taka, że jeśli byliśmy skrajnymi pechowcami, to historycznie trzeba było lokować co miesiąc aż tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt złotych. Wniosek jest taki, że przeciętna osoba inwestująca w portfel akcyjny była w stanie osiągnąć wolność finansową, o ile miała odrobinę szczęścia lub przynajmniej nie trafiła na wyjątkowo pechowy okres. Teraz sprawdźmy, ile trzeba było inwestować, jeżeli zakładamy start w tym samym wieku, czyli trzydzieści lat, ale na emeryturę przejdziemy nie w wieku sześćdziesięciu, lecz pięćdziesięciu lat, czyli oszczędzać będziemy przez dwadzieścia lat, a pieniędzy musi nam starczyć przez czterdzieści lat. Przy takich założeniach kwota do zebrania wynosi około jeden i cztery miliona złotych. Aby ją zgromadzić, historycznie trzeba było inwestować w pierwszym miesiącu przeciętnie aż dwa tysiące pięćset dziewięćdziesiąt dwa złote.
a w kolejnych okresach zwiększać tę kwotę o wartość inflacji. To dwa i pół raza więcej niż zakładana przez nas kwota oszczędności tysiąc złotych. Co więcej, gdybyśmy byli skrajnymi szczęściarzami, to i tak trochę by nam brakowało. Wymagana kwota to tysiąc sto sześćdziesiąt sześć złotych. Nie mówiąc już o wariancie skrajnie pechowym, który przekraczałby nasze możliwości aż sześciokrotnie. A gdybyśmy mieli startować w wieku trzydziestu lat, ale przejść na emeryturę jeszcze wcześniej, w wieku czterdziestu lat, okres inwestowania skróciłby się do dziesięciu lat, a okres konsumpcji kapitału wydłużyłby się do pięćdziesięciu lat. W takim scenariuszu kwota dająca wolność finansową wyniosłaby niecałe jeden i pół miliona złotych. Aby ją zebrać, historycznie trzeba było przeciętnie zainwestować w pierwszym miesiącu ponad osiem tysięcy złotych, czyli osiem razy więcej niż nasze możliwości. W wariancie szczęśliwym wymagana kwota przekraczałaby nasze możliwości pięciokrotnie, a w pechowym nawet szesnastokrotnie. Co trzeba koniecznie podkreślić, to fakt, że te wyliczenia opierają się na kilku optymistycznych założeniach. Po pierwsze, że w okresie akumulacji nasz portfel składa się w stu procentach z akcji, a w okresie konsumpcji będą one stanowić przynajmniej połowę portfela. Tymczasem większość społeczeństwa ma raczej niską tolerancję na ryzyko. Przykładem są profile ryzyka klientów Biura Maklerskiego Alior Banku. Po drugie, dane zakładają, że inwestujemy w aktywa amerykańskie. Gdybyśmy akcje U S A zastąpili koszykiem akcji globalnych, kwoty do zebrania musiałyby być większe. Po trzecie, pomijamy tu podatki. A jednak, jeżeli chcielibyśmy rozpocząć wypłaty w wieku czterdziestu czy pięćdziesięciu lat, nie ma opcji, aby ich uniknąć. Podsumowując, z perspektywy osób mających wysokie zarobki, wczesna emerytura jest jak najbardziej osiągalna. Natomiast dla osoby o przeciętnych zarobkach osiągnięcie wczesnej wolności finansowej wydaje się, mówiąc delikatnie, skrajnie trudnym zadaniem. Ale na koniec trochę optymizmu. Owszem, nawet przeciętny Polak ma szansę na wolność finansową. Jest ona jednak możliwa pod kilkoma warunkami. Po pierwsze, będzie inwestował odpowiednio długo, a zalecałbym minimum trzydzieści lat. Po drugie, na emeryturę przejdzie późno, najlepiej po sześćdziesiątych urodzinach. Po trzecie, będzie podejmował wysokie ryzyko, bardzo dużo akcji w portfelu, zwłaszcza na etapie akumulacji. Oraz po czwarte, będzie miał odrobinę szczęścia, albo przynajmniej ominie go skrajny pech. To wszystko na dziś. Mam nadzieję, że było to dla Was przydatne. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie suba i lajka po więcej takich treści. Do zobaczenia!